Znowu przeglądam obrazki, bo nie mogę spać Odkąd nie zakładam maski, wszędzie moja twarz Zaglądają do relacji, chyba chcę ma znać Czemu tak, że ty i ja Setki, komentarze, jak stare zdjęcia Wywołany uśmiech wolę nie pamiętać Co o nas mówią o przyjaciół trzeba twarz Czasem mnie to irytuje, wiem, że też tak masz. Znowu widzę jak Chcą sparować nas dłonie spręczone tego Czego chcę od świat To friendship nie wiedzą, masz mętlik niech wiedzą, że Prowokują tylko uśmiech na twarzy mej Ja wiem dobrze, czego dziś chcę Z nim poznawać, rozwijać się, więc Nie układajcie mi życia, wolę sam jak, Jako skerubika, którą w dłoni mam Życie unikałem czterech ścian Chciałem mieć trochę wolności, no to teraz chyba mam hey. Znowu widzę jak chcą sparować nas W jedłonie splecione, tego chcę od nas świat Znowu widzę jak chcą złączyć nas W jedłonie splecione, tego chcę od nas świat Przed minutami cię nie znałem, teraz stoimy na scenie, teraz wypełniamy halę Przed pięcioma minutami cię nie znałam, teraz stoimy na scenie, pełna sala. Przed pięcioma minutami cię nie znałem, teraz stoimy na scenie, teraz wypełniamy halę